Sura trzydziesta dziewiąta. Grupy. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Objawienie księgi pochodzi od Boga potężnego, mądrego. Zaprawdę my zesłaliśmy ci księgę z prawdą. Czcij zatem Boga, okazując Mu szczerą wiarę. Czy nie do Boga należy szczera wiara? Ci, którzy wzięli opiekunów poza Nim, my czcimy ich tylko po to, aby zbliżyli nas do Boga. Bóg z pewnością rozsądzi między nimi to, w czym oni się różnią. Zaprawdę, Bóg nie prowadzi drogą prostą tego, który jest kłamcą i niewdzięcznikiem. Jeśli Bóg chciałby wziąć sobie syna, to wybrałby, co mu odpowiada, z tego, co stworzył. Chwała Mu, On jest Bogiem, jedynym, podporządkowującym. On stworzył niebiosa i ziemię w prawdzie. On owija nocą dzień i dniem owija noc. On podporządkował słońce i księżyc, każde toczy się do wyznaczonego kresu. On jest potężny, przebaczający. On stworzył was z jednej duszy, potem uczynił z niej parę i zesłał wam z trzód osiem w parach. On stwarza was w łonach waszych matek stopniowo, jedno po drugim, w trzech ciemnościach. Oto Bóg, wasz Pan, do Niego należy królowanie. Nie ma Boga oprócz Niego. Jakże więc jesteście odwróceni? Jeśli nie wierzycie, to zaprawdę Bóg was nie potrzebuje, chociaż nie podoba mu się niewiara Jego sług. A jeśli jesteście wdzięczni, to On jest z was zadowolony i nie poniesie niosąca ciężar ciężaru innej. Potem powrócicie do waszego Pana, a On powie wam o tym, co czyniliście. On dobrze wie, co jest w waszych piersiach. Kiedy człowieka dotknie jakieś nieszczęście, on wzywa swego Pana, zwracając się ku niemu z pokorą. Kiedy jednak on obdarzy go dobrodziejstwem, człowiek zapomina, o co wcześniej prosił i dodaje Bogu podobnych, sprowadzając innych z jego drogi. Powiedz, korzystaj ze swej niewiary przez jakiś czas, bo zaprawdę będziesz wśród mieszkańców ognia. Czyż podobny jest ten, który wielbi Boga w godzinach nocy, padając na twarz i stojąc w modlitwie i troszczy się o życie ostateczne z nadzieją na miłosierdzie swego Pana? Powiedz, czy równi są ci, którzy wiedzą, i ci, którzy nie wiedzą? Pamiętają o tym tylko ci, którzy otrzymują napomnienie.
Powiedz, o słudzy moi, którzy wierzycie, bójcie się waszego Pana. Na tych, którzy czynią dobro na tym świecie, czeka dobro, a ziemia Boga jest przestronna. Zaprawdę cierpliwi otrzymają nagrodę bez rachunku. Powiedz, zostało mi polecone, abym oddawał cześć Bogu, szczerze wyznając Jego religię. I polecono mi, abym był pierwszym z tych, którzy poddali się Jego woli. Powiedz, obawiam się, jeśli okażę nieposłuszeństwo memu Panu, kary Dnia Wielkiego. Powiedz, czczę tylko Boga, szczerze wyznając Jego religię. Czcijcie zatem, kogo chcecie poza Nim. Powiedz, zaprawdę poniosą stratę ci, którzy stracą siebie samych i swoje rodziny w dniu zmartwychwstania. Tak, to jest strata oczywista. A nad nimi będą zasłony z ognia i pod nimi będą zasłony. Przed tym Bóg ostrzega swoje sługi. O moi słudzy, bójcie się mnie! A tych, którzy oddalili się od bożków, aby nie oddawać im czci i zwrócili się ku Bogu, czeka wieść radosna. Przekaż wieść radosną moim sługom, którzy przysłuchują się słowu i postępują za tym, co w nim najlepsze. To są ci, których prowadzi Bóg i którzy są obdarzeni zrozumieniem. Ten, wobec którego spełniło się słowo kary, czy ocalisz tego, który jest w ogniu? Na tych zaś, którzy obawiają się swego Pana, czekają wysokie pałace, a ponad nimi następne wysokie pałace, w dole zaś będą płynęły strumienie. To jest obietnica Boga. Bóg nie łamie swej obietnicy. Czy nie widzisz, że Bóg zesłał z nieba wodę i poprowadził ją do źródeł w ziemi? Potem dzięki niej daje wyrosnąć różnobarwnym uprawom. Potem więdną i widzisz, jak żółkną, gdy On zmienia je w zasuszone badyle. Zaprawdę w tym jest napomnienie dla tych, którzy posiadają rozum. Czy ten, którego pierś Bóg otworzył, aby poddał się mu całkowicie i który otrzymał światło od swego Pana? Biada tym, których serca są zatwardziałe wobec napominania Boga. Oni są w zbłądzeniu oczywistym. Bóg zesłał opowieść najpiękniejszą, księgę z podobnymi powtórzeniami, od których cierpnie skóra tych, którzy boją się swego Pana. Potem mięknie ich skóra i serca od wspomnienia Boga. To jest droga Boga. On prowadzi nią kogo zechce. A kogo z niej sprowadzi, ten nie będzie już miał żadnego przewodnika.
Czy ten, który boi się stanąć twarzą przed najstraszniejszą karą w dniu zmartwychwstania? I powiedziane będzie niesprawiedliwym: zakosztujcie tego, co zarobiliście. Ci, którzy byli przed nimi, odrzucili objawienie. I przyszła do nich kara stamtąd, skąd nawet się nie spodziewali. Bóg dał im zakosztować pohańbienia w obecnym życiu. Ale kara życia ostatecznego jest jeszcze większa. Gdybyż oni wiedzieli. My daliśmy ludziom w tym Koranie wszelkiego rodzaju przypowieści. Być może się opamiętają. To jest Koran arabski, bez jakichkolwiek niejasności, aby mogli obronić się przed złem. Bóg przytoczył przypowieść o człowieku, którego wspólnicy się sprzeczają, i o człowieku, który ma spokojnego wspólnika. Czy to podobny przykład? Chwała niech będzie Bogu. Jednak większość z nich nie wie. Zaprawdę tyś jest śmiertelny. I oni są śmiertelni. Później, w dniu zmartwychwstania, będziecie się sprzeczać przed swoim Panem. Któż jest bardziej niesprawiedliwy od tego, kto wymyśla kłamstwa o Bogu i uznaje za kłamstwo prawdę, kiedy do niego przychodzi? Czyż nie w piekle jest siedziba niewiernych? A kto przynosi prawdę i kto ją potwierdza, tacy są ludźmi bogobojnymi. Oni otrzymają to, co zechcą od swojego Pana. Taka jest nagroda dla tych, którzy czynią dobro. Bóg odpuści im zło, które czynili, i nagrodzi ich czymś piękniejszym niż to, co czynili. Czy Bóg nie wystarczy dla swego sługi, gdy oni straszą cię tymi, którzy są oprócz niego? Kogo Bóg sprowadzi z drogi, ten nie będzie miał żadnego przewodnika. A kogo Bóg prowadzi drogą prostą, tego nikt nie sprowadzi w zbłądzenie. Czyż Bóg nie jest potężny, mściwy? Jeśli ich zapytasz, kto stworzył niebiosa i ziemię, oni niewątpliwie powiedzą: Bóg. Powiedz, czy pomyśleliście o tych, których wzywacie poza Bogiem? Jeśli Bóg będzie chciał wyrządzić mi krzywdę, to czy oni oddalą ode mnie tę krzywdę? A jeśli On zechce okazać mi swoje miłosierdzie, to czy oni powstrzymają Jego miłosierdzie? Powiedz, wystarczy mi Bóg. Jemu ufają ludzie ufający.
Powiedz, o ludu mój, czyńcie według waszych możliwości, jako i ja czynię. Niebawem się dowiecie, do kogo przyjdzie kara poniżająca i na kogo spadnie kara bezustanna. My zesłaliśmy ci księgę z prawdą dla ludzi. Kto przyjmuje przewodnictwo, ten czyni to dla samego siebie. Kto zaś zbłądził, ten błądzi na swoją szkodę. Ty nie jesteś dla nich poręczycielem. Bóg przyjmie duszę w chwili śmierci, a tych, którzy nie umarli, podczas snu. I zatrzymuje te dusze, o których śmierci postanowił, a inne odsyła do ustalonego terminu. Zaprawdę w tym są znaki dla ludzi, którzy się zastanawiają. Czy oni wzięli sobie orędowników zamiast Boga? Powiedz, nawet wtedy, gdy oni nad niczym nie panują i niczego nie rozumieją? Powiedz, do Boga należy wszelkie orędownictwo, do Niego należy panowanie nad niebiosami i ziemią i do Niego będziecie sprowadzeni. I kiedy wspominany jest Bóg jedyny, to zżymają się serca tych, którzy nie wierzą w życie ostateczne. Kiedy zaś wspomina się innych niż On, wówczas oni się radują. Powiedz, o Boże, Stworzycielu niebios i ziemi, który znasz to, co niewidzialne i jawne, Ty rozsądzisz między Twymi sługami to, w czym się różnili. Gdyby do niesprawiedliwych należało to, co jest na ziemi, i jeszcze znacznie więcej, oni oddaliby wszystko, aby wykupić się od bólu kary w dniu zmartwychwstania. Wtedy dostanie się im od Boga to, na co nie liczyli, i będzie im ujawnione zło tego, co zyskali, i otoczy ich to, z czego szydzili. Kiedy człowieka dotknie jakieś nieszczęście, on nas wzywa. Później, gdy obdarzymy go swym dobrodziejstwem, mówi: zostało mi to dane ze względu na moją wiedzę. Nie, to jest tylko próba, ale większość z nich nie wie. Tak już mówili ci, którzy byli przed nimi. Jednak to, co czynili, nie przyniosło im korzyści. I dosięgło ich zło tego, co czynili. Tych, którzy są niesprawiedliwi, także dosięgnie zło tego, co czynili. I nie będą w stanie temu zapobiec. Czy oni nie wiedzą, że Bóg powiększa zaopatrzenie temu, komu zechce, lub je ogranicza? Zaprawdę w tym są znaki dla tych, którzy wierzą.
Powiedz, o słudzy moi, którzy wystąpiliście przeciwko sobie samym, nie obawiajcie się o miłosierdzie Boga. Zaprawdę Bóg odpuszcza wszystkie grzechy. On jest przebaczający, miłościwy. Zwróćcie się z pokorą ku waszemu Panu i poddajcie się Jego woli, zanim dosięgnie was kara, bo wtedy nie będzie dla was pomocy. Podążajcie za najlepszym z tego, co zostało wam zesłane przez waszego Pana, zanim nie dosięgnie was kara, gdy nawet jej nie przeczujecie. I powie dusza, biada mi za to, com zaniedbała wobec Boga. Ja przecież byłam między tymi, którzy szydzili. I powie, gdyby Bóg mnie poprowadził, to z pewnością byłabym wśród bogobojnych. I powie, gdy zobaczy karę, gdybym miała jeszcze jedną możliwość, to z pewnością byłabym wśród czyniących dobro. Nie! Przyszły do ciebie moje znaki, ale uznałeś je za kłamstwo. Wbiłeś się w pychę i stałeś się jednym z niewiernych. W dniu zmartwychwstania zobaczysz tych, którzy wymyślali kłamstwa przeciwko Bogu, z poczerniałymi twarzami. Czyż nie piekło jest siedzibą dla nazbyt dumnych? Bóg ocali bogobojnych i będą zbawieni. Nie dotknie ich zło i nie będą zasmuceni. Bóg jest stwórcą wszystkich rzeczy i On jest wszystkich rzeczy powiernikiem. On posiada klucze niebios i ziemi. Ci zaś, którzy nie wierzą w znaki Boga, z pewnością poniosą stratę. Powiedz, każecie mi oddawać cześć komuś innemu niż Bóg? O nieświadomi? Objawione zostało tobie i tym, którzy byli przed tobą. Jeśli dodajesz współtowarzyszy, to z pewnością daremne będzie twe działanie i niewątpliwie znajdziesz się wśród stratnych. Nie, czcij tylko Boga i bądź jednym z wdzięcznych. Oni nie oceniali Boga zgodnie z prawdą, choć cała ziemia w dniu zmartwychwstania będzie w Jego ręku, a niebiosa będą zwinięte w Jego prawicy. Chwała Mu, On jest ponad to, co oni dodają Mu za współtowarzyszy. I zadmą w trąbę. I ci wszyscy, którzy są w niebiosach i na ziemi, zostaną porażeni, oprócz tych, których Bóg zechce oszczędzić. Potem zadmą w trąbę po raz drugi i oto oni powstaną i będą się rozglądać. Ziemia rozbłyśnie światłem swego Pana i księga będzie położona. Prorocy i świadkowie zostaną sprowadzeni i będzie rozstrzygnięte między nimi zgodnie z prawdą i nie będą pokrzywdzeni. Każda dusza otrzyma pełną zapłatę za to, co zarobiła. On wie najlepiej, co oni czynili.
I poprowadzeni zostaną ci, którzy nie uwierzyli, do piekła. Tłumnie, a kiedy tam dojdą, otworzą się jego bramy i jego strażnicy powiedzą: czy nie przychodzili do was posłańcy spośród was, głosząc wam znaki waszego Pana i ostrzegając was przed spotkaniem tego dnia? Oni powiedzą tak. I wówczas potwierdzi się słowo kary na niewiernych. Będzie im powiedziane: wejdźcie w bramy piekła, gdzie zamieszkacie na wieczność. Jakże zła to siedziba dla zarozumiałych. A tych, którzy bali się swego Pana, poprowadzą tłumnie do raju, a kiedy tam dojdą, otworzą się jego bramy. I jego strażnicy powiedzą: pokój wam, czyniliście dobro, wejdźcie więc tu, aby zamieszkać w nim na wieczność. Oni powiedzą: chwała niech będzie Bogu, który spełnił dla nas swą obietnicę i dał nam w dziedzictwo ziemię. Będziemy mieszkać w raju, gdziekolwiek zechcemy. Jakże wspaniała to nagroda dla działających. I zobaczysz aniołów otaczających tron ze wszystkich stron i głoszących chwałę swego Pana. I będzie rozstrzygnięte między nimi zgodnie z prawdą. I będzie powiedziane: chwała niech będzie Bogu, Panu światów.